Pan Witold Czuksanow, uznany autorytet w dziedzinie ogrodnictwa. Wydał pan książkę Zapytaj ogrodnika, zatem pytamy, czy ta pasja to u pana od urodzenia, czy zjawiła się w pewnym momencie życia?
Znaczy przede wszystkim w Brzozowie jestem, żeby mnie pytać, tak? <laughs> Ale też dla zabawy robimy akcję Polskę w kwiatach. Natomiast autorytet, no nie wiem, po prostu lubię to, co robię i lubię się tym dzielić. I myślę, że jestem dość uważnym obserwatorem ogrodu i tego, co się w nim dzieje i wydaje mi się, że dzięki temu mam pewną przewagę, bo dużo czasu w tym ogrodzie spędzam, ale bardzo chętnie informuję innych, żeby też korzystali z tego, co ja zaobserwowałem, co wykorzystałem, bo jeśli idzie o podejście amatorskie do ogrodnictwa, to jest jeszcze dużo do zrobienia, dużo do poprawy. Stan wiedzy ogrodniczej jest w Polsce zadowalający, ale to nie jest to, co uważam powinno być.
A proszę powiedzieć, wspomniał pan o Brzozowie, czy te ogrody na Podkarpaciu są jakoś specyficzne i różnią się od innych z reszty kraju?
Znaczy w tym roku nie miałem jeszcze czasu po Brzozowie pospacerować, a lubię być w miejscu, w którym jestem. Ja w ogóle uważam, że Polska jest jednym z piękniejszych krajów w Europie. My naprawdę nie mamy się czego wstydzić. Jesteśmy owszem przy głównych drogach obstawieni jakimiś <laughs> straszydłami i brzydkimi betonowymi płotami, natomiast Polska z bocznej drogi jest jednym z najpiękniejszych krajów świata. My mamy bardzo dużo kwiatów, bardzo dużo ludzi, którzy dbają o zieleń, którym zależy i to jest piękne w naszym kraju. A w tej chwili spotykamy się w czerwcu, czyli w okresie, którym ta Polska jest jakby najpiękniejsza. To naprawdę jest wyjątkowy kraj, w którym kwitną byliny, w którym te ogrody pysznią się różnymi kwiatami i będą kolorowe aż do jesieni, czyli spotykamy się w najpiękniejszym okresie w roku.
A proszę powiedzieć, czy coś jest, jak to się dzisiaj mówi, trendy w tym sezonie?
Ja nie lubię słowa trendy. Ja nie lubię słowa trendy, dlatego że trendy dla mnie oznacza modę na iglaki, których ja niespecjalnie lubię. Ja rozumiem zamiłowanie do żywotników, ale uważam, że piękniejsze są chociażby żywopłoty liściaste z grabu, z wierzby. A jeżeli już iglaste, to sosnowe, a nie w żadnym wypadku żywotnikowe, ale to jest moje prywatne zdanie. Każdy w ogrodzie, i to jest jego zaleta, ma prawo otaczać się tym, co sprawia mu przyjemność, co daje mu poczucie luksusu, komfortu. Daje wypoczynek, nie wiem, dla oczu, dla psychiki, po ciężkiej pracy. To są rzeczy niezmiernie ważne, o których mówię. Zawsze staram się o nich żartować i podawać je w sposób taki sympatyczny i lekki. Natomiast ogrody są potrzebne, zieleń jest bardzo potrzebna, nie tylko nam dla tego relaksu, ale również temu wszystkiemu, co nas otacza. Jak ta przyroda przychodzi do nas, to jest coś, o co powinniśmy walczyć i o co powinniśmy dbać.
Ktoś zmęczony pracą w korporacji, gnany atawistycznym prądem, przyjeżdża pod Brzozów, kupuje dom, 25 arów albo jakiś górnik zmęczony ze Śląska, co by pan im powiedział na początek?
O, dobre pytanie. Znaczy przede wszystkim wszyscy chcą zacząć od trawy. Ja bym zaczął od tego, żeby zastanowić się w obecnej sytuacji, jak ogród urządzić, żeby spędzać w nim jak najmniej czasu na pielęgnacji. To jest niezmiernie istotne, żeby ten czas, który musimy spędzić na pielęgnacji, na uganianiu się za różnymi chorobami, szkodnikami, był jak najkrótszy. I tutaj wchodzą w grę rośliny tak zwane zdrowe. Tych roślin jest dość dużo, to nie są dobre, ale ja bym radził przede wszystkim wybrać się na spacer po okolicy i zobaczyć, co ludzie mają w ogrodach. To, co rośnie, to generalnie właśnie jest to, co powinien sadzić i niespecjalnie wymyślać coś, czego ludzie nie mają. Jeżeli nawet to, nie wiem, tawułę kwitnącą nie w kolorze różowym, a białym, albo rośliny o jakichś barwnych liściach, ale zacząłbym od spaceru po prostu i od tego. A jak mu się to będzie później układało dalej, myślę, że ogrodnictwo jest sztuką popełniania błędów, uczenia się na tych błędach. I to nic nie szkodzi, że coś tam posadzimy i to nie będzie chciało rosnąć. To jest po prostu tylko sygnał, że akurat w tym miejscu to nie jest dla tej rośliny. I proszę się nie zniechęcać. Powinno się mieć, a jeżeli już korporacja, to radziłbym zacząć od warzywnika. To jest bardzo dobre, żeby wyjść po prostu taką marchew opędzlować prosto z grządki i naprawdę nic lepiej nie robi. <laughs>
Tak, i na koniec chciałem zapytać, co w tej chwili pan ma na warsztacie pisarskim, poradniczym?
Znaczy dwie książki. Wpływ Księżyca kolejny na 2015 już rok ukaże się na przełomie sierpnia i września. Zapraszam serdecznie między innymi do Zielonej Oazy, w której te książki można kupić. I to jest taka stała pozycja, którą ja co roku wydaję. Natomiast z nowości no dwie rzeczy się szykują. Jedna już jest właściwie napisana i w tej chwili się składa i mam nadzieję, że niedługo tutaj się pojawi. Na przyszły sezon na pewno będzie. To jest Bitwa o pietruszkę, czyli właśnie rzecz o warzywach i warzywnikach. Ale w moim pojęciu, takim, w którym ja namawiam rzeczywiście do uprawy amatorskiej i taka powinna ona być. Powiem tylko, że tu jest walka, jakby bitwa o pietruszkę nie o byle co, tylko o tą pietruszkę nie przysłowiową, tylko naturalną, że rzeczywiście warto się bić o nią i to jest niezmiernie ważne, żeby tych dobrych warzyw z własnego ogrodu, które mają kompletnie inny smak niż warzywa z supermarketu, kto to będzie uprawiał, to będzie wiedział, o czym ja mówię, uprawiać. Natomiast druga rzecz, tutaj nie będę zdradzał tytułu, ale mam ciekawy pomysł, to będzie książka o roślinach generalnie użytkowych. Głównie o ziołach, ale też o ziołach rozumianych jako rośliny chociażby wykorzystywane w różnych aspektach naszego życia, czyli to się nazywa pięknie etnobotaniką, czyli czegoś, co jest na styku ludzi i roślin, tego, do czego nam są te rośliny potrzebne, ale to jeszcze jest książka do napisania w tym roku, więc sądzę, że dopiero w przyszłym gdzieś nam się ukaże, ale to są dwa jakby pomysły. No i Ponieważ komplet musi być, szykuję temat sadowniczy, dość ciężki dla mnie, bo ja mam mały ogród i nie mogę tych wszystkich roślin sadowniczych uprawiać, ale już powolutku zbieram materiał do tej książki, także wydaje mi się, że będzie wtedy komplet, a Wpływ Księżyca cały czas będzie się ukazywał.
A zatem pamiętajmy o ogrodach, jak mówią słowa znanej piosenki, przecież stamtąd przyszliśmy.
Oczywiście, ja chciałbym tutaj jeszcze, będąc już na miejscu, podziękować Centrum Zielona Oaza za przygotowanie akcji Polska w Kwiatach. To jest dość ciekawa forma jakby wyjścia do ludzi na zewnątrz, pokazania, że otaczanie się kwiatami i życie w pięknym otoczeniu jest cool, na czasie. I powinniśmy się być z tego dumni, że mamy ten swój skrawek zieleni, a nawet jeżeli przyłożymy rękę do takiej właśnie zieleni gdzieś tam w mieście, też nie wolno się tego wstydzić, powinniśmy być za tę zieleń wszyscy odpowiedzialni. To jest nasze wspólne dobro i cieszmy się z niego.